Magiczny Wojownik część czwarta. Nie mogę zrozumieć, czemu idziemy do obozu, bo musimy złożyć raport Azzarowi, cholera. Orok Hajszak. Czemu się zatrzymałeś, Orok Hajszak? Orkowie? Tak, przygotuj się do bitwy. Ej, wy poddajcie się, to was nie zabiję. Spokojnie, nie jesteśmy z nowego obozu. Macie zbroję starego, to wam zaufam. Ta mamy, czemu polujesz na nowy tak ostro? Zaraz wam powiem, przepraszam za to, nazywam się Tapsik. A wy? Jestem Rasly magiczny wojownik, a ja Carpen. Idziecie do starego, potrzebujecie wtedy wizy. Wizy? Tak, Gomez ustalił, że bez niej nikt nie przejdzie, a ja mam dwie na zbyciu, chcecie? No pewnie, co mamy zrobić? Poluję na bandytę Gonzalesa, pomożecie mi skrocić go o głowę. Gonzalesa tak? Tam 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 tam. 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 Poznajcie mój gniew, bo ha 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 ha, skrocę cię o głowę. To dobry moment na opowieść. No kurwa, wreszcie się przyłączyliście. Rasly game over.
Tapsik game over. Aaaa. Gonich Rasly, ja muszę odpocząć. Carpen, gdzie jesteś? Carpen, gdzie jesteś? Ech, mosto by nie mogli przekroczyć, zgubiłem ich. Tapsikowi się to nie spodoba. Tapsik, zgubiłem ich. Ech, jeszcze go znajdę, zgodnie z umową nie dostaniesz wizy. Bo hahaha nie udało ci się mnie znokautować. Cholera, potrzebuję wizy. Gonzalesie i nowy obozie, szykujcie się na atak magicznego wojownika, bo ha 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 ha. Ale najpierw zjem z trzy pączki.